Dzień dobry. Pozdrawiam z cmentarza na jednej z wiosek tutaj nieopodal położonej. Może tu nie widać jeszcze domów, ale tam o, coś w oddali może tu będzie. Taka niewielka wioska Albaniles, w której to mieszkała nasza parafianka i zmarła niecałe 2 tygodnie temu, 10 dni temu dokładnie. Następnie pochowano ją tutaj w tym oto tutaj schowanym za krzakami. I dzisiaj będziemy tutaj mieli wraz z naszym katechistą mszę 9 dni po śmierci. Tutaj często na wioskach z racji na brak możliwości przechowywania zmarłych i dostępności kapłana tak z dnia na dzień, to ludzie chowają sami, a potem jak jest możliwość, to w 9 dni po śmierci, w 30 dni po śmierci zapraszają na mszę świętą na cmentarz do swojej wioski, ale też czasami przyjeżdżają do Aiquile, do naszej świątyni parafialnej. Więc taka sytuacja, takie piękne niebo, takie piękne miejsce pod niebem. I czekamy na ludzi, którzy przyjdą na mszę. Taka sytuacja, tutaj jest właśnie grób, w którym to pochowano naszą parafiankę. Ciało obłożono i zamurowano gliną. Tutaj obok, jak widać, jest inny grób. Już takie stare, które tutaj są od dawna. Tutaj przy okazji też jeszcze widać inny styl właśnie grobu. No i takie ceglane grobowce. Jeszcze są takie czasami z ceramiki, jak tu widać też na załączonym obrazku. Każdy może mieć swój styl. Nieraz u góry wieńczy krzyż, a czasami na przykład Pan Jezus zmartwychwstały jest wśród nas. Takie buty.
Dios Tatayku kuyawayku, Jesucristo kuyawayku, Cristo khuyawayku. Kunanqa, hermanos, yuyarichiykichej evangeliomanta willasqayta. Chaytataj qankunapis jap'erqankichej, chaypitaj qankuna sinch'ita sayankichej. Chayrayku qankunachus chay willasqay palabrasta jap'ikunkichej chayqa, salvasqas kankichej. Mana jina chayqa, qhasillapaj creesqaykichejqa kanqa. Qowasqasniykuta Tatay, qanllamanta jaywasqayku. Qowasqasniykuta Tatay, qanllamanta jaywasqayku. Jesucristoman tukuspa, noqaykumanta jamonqa, noqaykumanta jamonqa.
I w taki to oto sposób wracamy powoli z naszym katechistą z pogrzebu do domu. Przed nami 1,5 godziny drogi, ale ładne widoki, dobra pogoda, więc tak to wygląda czasami na co dzień tutaj. Tutaj mamy obiadek, nuestro almuerzo. Dostaliśmy od naszych dobrodziejów i tak sobie jedziemy. Mijamy piękne widoczki. Życzymy smacznego, pyszne ziemniaczki i mięsko z barana. Tak sobie jedziemy, jemy. Bo generalnie często bywa tak, że się zajada, że tak powiem, obiadek na stypie razem z ludźmi, ale akurat nasz katechista dzisiaj też ma jeszcze inne obowiązki, jedzie do swojej wioski na liturgię słowa, więc my pędzimy, co by zdążył, a należy on do punktualnych ludzi, więc to też bardzo cenne tutaj na tej ziemi, więc pięknie jedziemy. Piękne widoki mamy za oknem, jak widać.